Nie bądź wredna, maleńka.
Arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro,
Niech ja zakwitnę, to się nazywa szmal.
Da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro. ¿Quién puede domar la fuerza del mar que se mete por tu pena? Lo caliente del sol que se te metió y no te deja quieta, nena. ¿Quién puede parar eso que al bailar descontrola tus caderas? Y ese fuego que quema por dentro y lento te convierte en piedra. Con la mano arriba, cintura sola, da media vuelta.
Dla Rosy i Nika. Do zobaczenia wkrótce. Wujek Don.
Que esto solo empieza, mueve la cabeza y sacude duro.
Monako. Na pewno chcesz? Jasne.
Claro que estoy seguro.
Eso no es necesario. No.
Nie musisz. Nie psuj zabawy. Nie chcę być defetystą, ale kasyna zarabiają na takich jak ty i ja.
Gente como tú y como yo perdemos el dinero.
Kiedy wygram, kupię ci porcję antydepresantów na całe życie.
Nadie apuesta 10 millones.
Nie stawiaj 10 milionów na czerwone. Nudzisz. Postaw na czarne.
Merci.
Pozwolisz, skarbie? Poczekaj, zaraz wracam. To twoje marzenie? Tyle mi wystarczy. A to twoje? Jasne.
What's going on?
We good? Yes, yes. You know what's crazy?
Na świecie są tylko 4 takie samochody.
There's only 4 of those cars in the whole world.
Jestem posiadaczem jedynego egzemplarza na półkuli zachodniej.
I got the only one in the Western Hemisphere. I made a sheikh in Abu Dhabi an offer he could not
Złożyłem szejkowi Abu Dhabi ofertę nie do odrzucenia.
Huh. That's a nice lady you got there, too.
Ładna kobietka.
Oh, absolutely.
Owszem.
What's happening? <laughs>
Musimy się przejechać.
Let's do this.
Ja będę prowadził. Chyba nie chcesz jechać tym rzęchem.
And that? Come on, man. No, no way. No, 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 not in this.
Nie mówię o tym. Tylko o tym. Jaja sobie robisz?
Man, this is crazy!
Jednak są dwa na półkuli zachodniej.
Two in the Western Hemisphere, huh? Huh? <laughs> What's your smart ass got to say now?
Zrzedła ci mina? Zawsze możemy razem szpanować.
Shine together, baby.
Ubieraj się, szkoda czasu.
So where to
Dokąd teraz?
I don't know.
Nigdy nie byłem w Madrycie.
Never been to Madrid.
Nie chcesz wracać do Tokio? Jeszcze zdążę.
We'll get there.
Kiedyś.
Eventually.